Rozpatrzenia punktu pierwszego porządku dziennego: przedstawiony przez Prezydium Sejmu projekt uchwały w sprawie uczczenia pamięci Tadeusza Mazowieckiego, druk nr 1879. Wysoki Sejmie, proszę panie i panów posłów o powstanie z miejsc. Odczytam tekst projektu uchwały. Uchwała Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej w sprawie uczczenia pamięci Tadeusza Mazowieckiego. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej składa hołd pamięci Tadeusza Mazowieckiego, pierwszego niekomunistycznego premiera III Rzeczypospolitej, wybitnego męża stanu, posła na Sejm wielu kadencji. Tadeusz Mazowiecki, współtwórca najnowszej historii Polski, przez całe życie służył społeczeństwu, kierując się zasadami etyki chrześcijańskiej i najwyższymi standardami działalności politycznej. Jego myśl wywarła trwały wpływ na sposób pojmowania spraw publicznych i wymogi dotyczące przestrzegania prawa w Polsce. Stał się symbolem odpowiedzialności klasy politycznej i powszechnie cenionym autorytetem społecznym. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej żegna wielkiego Polaka oraz wyraża przekonanie, że jego dokonania pozostaną dla nas inspiracją i drogowskazem w dziele umacniania Polski wolnej, demokratycznej i obywatelskiej. Proponuję, aby Sejm podjął uchwałę w sprawie uczczenia pamięci Tadeusza Mazowieckiego. Dziękuję. Stwierdzam, że Sejm podjął uchwałę w sprawie uczczenia pamięci Tadeusza Mazowieckiego.